Żałość moja długo w noc oczu mi nie dała zamknąć i zemdlonego upokoić ciała. Ledwie nie na godziny przed świtaniem swemi sen leniwy obłapił skrzydły czarnawemi.
Na ten czas się matka właśnie ukazała, a na ręku Orszulę moje wdzięczna miała. Jaka więc po paciorek do mnie przychodziła, skoro swego posłania rano się ruszyła.
Giezołeczko białe na niej, włoski pokręcone, twarz rumiana, a oczy ku śmiechu skłonione. Patrzę, co dalej będzie, aż matka tak rzecze:
Spisz, Janie, czy cię żałość twoja zwykła piecze? Za tymem ciężko westchnął i tak mi się zdało, żem się ocknął, a ona pomilczawszy mało, znowu mówić poczęła, twój nieutulony płacz, synu mój, przywiódł mnie w te tu wasze strony.
Z krain bardzo dalekich, a łzy gorzkie twoje przeszły aż i umarłych tajemne pokoje.
Przyniosłam ci na ręku wdzięczną dziewkę twoje, abyś ją mógł oglądać jeszcze, a to swoje
Serdeczną żałość ujął, która tak ujmuje sił twoich i tak zdrowie nieznacznie twe psuje. Czyli nas już umarłe macie za stracone i którym już na wieki słońce jest zgaszone. A my owszem żywiemy, żywot tym ważniejszy, czym nad to grube ciało duch jest szlachetniejszy.
Ziemia w ziemię się wraca, a duch z nieba dany miałby zginąć ani na miejsca swe wezwany.
Oto się ty nie frasuj, a wierz niewątpliwie,
że twoja najmilejsza Orszuleczka żywie.
Ale między anioły i duchy wiecznymi jako wdzięczna jutrzenka świeci, a za swymi rodzicami się modli, jako to umiała. Z wami będąc, choć jeszcze słów nie domawiała, nie od rozkoszyć poszła,
Poszłać od trudności,
od pracy i od frasunków,
od łez, od żałości.
Czego świat ma tak wiele, żeby też co było w tym docześnym żywocie.
Czegoż płacze, przeboga, czegoż nie zażyła, że sobie swym posagiem pana nie kupiła, że przegrozek i cudzych fuków nie słuchała, że boleści w rodzeniu dziatek nie uznała.
W niebie szczere rozkoszy, a do tego wieczne, od wszelakiej przekazy wolne i bezpieczne. Tu troski nie panują, tu pracy i nie znają. Tu nieszczęście, tu miejsca przygody nie mają. Tu choroby nie najdzie, tu nie masz starości. Tu śmierć łzami karmiona, nie ma już wolności. Słońce nam zawsze świeci, dzień nigdy nie schodzi, ani za sobą nocy niewidomej wodzi.
Twórcę wszech rzeczy widziem w jego majestacie, czego wy w ciele będąc próżno upatrzacie. Doznałeś, co świat umie i, i jego kochanie. Lepiej na czym ważniejsze zasadź swe staranie.
Dziewka twoja dobry los, możesz wierzyć, wzięła, a właśnie w swoich rzeczach sobie tak poczęła. To, co miało być potem, uprzedzić wolała, tym, że mniej tego świata nie w czasów doznała. Drugie po swych najmilszych rodzicach zostają i ciężkiego siroctwa nędzne doznawają. Wypchną drugą na męża leda jako z domu, a majętność zostanie za to Bóg wie komu.
Tego, tego, tego. Tylko twej wdzięcznej dziewce bać się już nie trzeba, która w swych młodych leciech wzięta jest do nieba. Żadnych frasunków tego świata nie doznawszy, ani grzechem duszy swej drogiej pomazawszy.
I tedy rzeczy, synu, nie masz wątpliwości, dobrze poszły, ani stąd używaj żałości. Swoje szkody tak szacuj i omyłki swoje, abyś nie przepamiętał żebaczenie twoje. I stateczność jest droższa, w tym bądź przed się Panem, jako siekolwiek czujesz w pociechy obranem.
Człowiek urodziwszy się, zasiadł w prawie takim, że ma być jako celem przygodą wszelakim. Z tego trudno się zdzierać, pocznimy co chcemy. Jeśli po dobrej woli nie pójdziem, musimy.
A w to patrzaj, co uszło ręku złej przygody. Zyskiem człowiek zwać musi, w czym nie popadł szkody. Teraz mistrzu sam się lecz, czas doktor każdemu. Ale kto pospolitym torem gardzi temu? Tak poznego lekarstwa czekać nie przystoi. Rozumem ma uprzedzić, co im się czas goi. Tego się, synu, trzymaj, a ludzkie przygody ludzkie noś jeden jest pan smutku i nagrody.
Tu zniknęła, jam się też ocknął, acz cię prawie niepewien jest im przez sen słuchał czy na jawie.